Halo?
Dzień dobry.
Dobry.
Proszę pana, moje nazwisko Jaca Miko. Y, czy ten mój pracownik, ten Bielas do pana, do pana dzwonił już, czy nie jeszcze?
Odnośnie czego?
Bielas. Y, proszę pana, czy to jest aktualne? Może jeszcze?
Ale co, co, bo nie, nie, nie wiem, o co chodzi.
A no to może nie dzwonił. Y, Grill Vivaro.
No tak, no, pewnie tak.
No, no to nie wiem, czy, czy się dogadał z panem, czy nie, no bo no to o co chodzi, ja panu powiem króciutko, bo ja tu organizuję tam dla ekipy taki wyjazd na, na majówkę, właściwie już jesteśmy tam do Pcimia, e, tam dla naszego zakładu spawalniczego.
Mhm.
Jak to się mówi w branży, będziemy dawać ostro w elektrodę, ale to mniejsza o to. I ten Bielas, no miał wziąć, wziął wszystko, na, na, wszystko po prostu zabrał już tam do, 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 do busika, kiełbasę wziął, tam karton wódki wiadomo wziął, trzy, trzy, trzy skrzynki harnasia wziął, ale tego nie wziął po prostu. I,
Grilla do Vivaro?
i teraz, no, no nie wziął właśnie, no, no właśnie, no właśnie, z ust mi pan to wyjął. I teraz, cholera, pan by jakoś to dowiózł, ma pan kogoś, czy jakby to?
Ale dowiózł grill?
No właśnie tak. Bo my tu wszystko, wie pan, mamy rozłożone, chłopaki czekają. A
Ale to właśnie pan coś pomylił, bo ja tu grilla mam, ale to chyba chodzi panu o, jest, do, na części się pan dodzwonił, a nie takiego grilla do smażenia.
ja potrzebuję w jednej części, żeby tam to wszystko położyć, żeby już spokój miał, bo chłopaki czekają, ja nie chcę robić.
Ale to pan sobie pomylił chyba numery, bo pan się na części dodzwonił samochodowe.
To jak to? No Grill Vivaro mi tu polecił, gościu.
Grill Vivaro, ale to grill Vivaro to pan mówi mi o atrapie do Vivaro, czy co?
No to, to co tu się nie zgadza? No jesteśmy na polanie, normalnie wszystko to oni czekają, ja teraz z gęby nie chcę im dupy robić, za przeproszeniem. Będzie pan miał coś takiego? Grill Vivaro?
No mam grill Vivaro, ale to grill Vivaro to jest atrapa do Vivaro, pan się na części samochodowe dodzwonił.
To na tym nie upiecze?
Ale jak pan ukręci na grillu coś na atrapie?
No to co to, to, to że kiełbasa nie będzie smakować, jak to jest wtedy? To pan ma co? To, to jest jakieś plastikowe?
To proszę pana, pan się dozwolił na części samochodowe i grill do Vivaro to jest atrapa do Vivaro. To jak pan usmaży na tym kiełbasę?
No to może atrapę kiełbasy? Hm, nie wiem. Jakąś gorszą. A to nie, na tym rusztu nie idzie położyć takiego metalowego, takiego okrągłego? Nic?
Ty, to dureń jakiś? To pan sobie jaja ze mnie robi, czy o co chodzi?
No nie, bo ja jestem pierwszy raz na takiej sytuacji, no gdzie bym tu? Tu mi numer z polecenia dali. No to nie wiem, to, to cholera to... A pan jak piecze?
Ja nie pieczę.
Konia bije, a nie piecze.
To wy nie... U was nie pieczecie? To pewnie na ognisku robicie sobie.
Nie, nie. Telefon sobie pan pomylił.
No dobra, to ja wie pan co, to my ognisko najwyżej odpalimy i kija do ogniska, ale...
Dzień dobry, R T V Euro A G D, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry. E, proszę panią, moje nazwisko Jacek Kamosa i teraz ja tu dzwonię w sprawie telefonu, właśnie Galaxy. Pani wie, jaki?
No tak, Samsung Galaxy, tak?
Takie coś. I proszę pana, proszę panią, bo ja to właśnie tutaj ciągle mnie przełączają, ja się nie mogę porozumieć, bo no jak tak można w ogóle robić, bo ja go zamówiłem wczoraj, dzisiaj kurierem przyszedł, wszystko ładnie, paczka zapakowana jak należy, ale ja go włączyłem, proszę panią, no pierwsze ładowanie, położyłem go na pierwsze ładowanie i się stopił od razu. Cały taki, na pierwszym ładowaniu, no jak tak może być?
No to musi pan po prostu reklamację złożyć. No to w takim razie pewnie pan dostanie albo zwrot pieniędzy, albo nowy telefon w takiej sytuacji.
No, no dobrze by było, wie pani, no bo ja, ja mam pierwszy raz taki telefon lepszy, bo ja go kupiłem sobie na majówkę właśnie, bo tam taki toster wziąłem za punkty z B P, bo chciałem tam go wystawić na Allegro i chciałem zdjęcia też zrobić, potem na majówce jakieś tam zdjęcia tam ludzi przy grillach jak stoją, ale to mniejsza. I ja go położyłem oczywiście od razu, jak przyszedłem, wypakowałem, włączyłem tam, położyłem na to moje beko, tam te takie trzy płomienie ustawiłem, myślałem, że starczy. I on się tak przysmażył, tak przypiekł, zapieczony jest cały obiektyw. Jak teraz go wyciągam, to po prostu takie grudy jakby widać, jak on się włączył na chwilę, takie grudy widać jakby, jakby on do tego tostera już wleciał, wie pani. No to głupi pomysł, to by do, do, do tostera telefon kładł, ale to tak widać teraz.
Dobra, ale to powiem pan jeszcze raz, w jakich okolicznościach ten telefon y, panu jakby się stopił?
W, w, w okolicznościach ładujących, że tak powiem.
Ale gdzie ten telefon leżał podczas ładowania?
No na, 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 na całej tej płycie, nie? Normalnie położony, tak jak zawsze kładę. Położyłem tam na te trzy płomienie, ustawiłem, nie? I normalnie się zapiekł. Żona też na mnie wkurzona pewnie, bo będzie, bo nie mogę zdrapać tego, a ona będzie pewnie jutro na, na majówkę robiła jakieś tam rzeczy, kotlety, coś i teraz ja nie wiem.
Mm, Proszę pana, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Starał pan się Samsunga Galaxy. Jaki model dokładnie?
S dziesięć, S dziesięć, chyba najwyższy.
Samsung, Samsunga Galaxy S dziesięć starał się pan naładować.
Tak, zgodnie z
Ładował pan go poprzez,
indukcję, tak jak wszystko jest w instrukcji. Ja tu nic naprawdę nie ściemniam.
poprzez ładowarkę indukcyjną. Czy ładowarkę indukcyjną miał pan w zestawie?
Nie no, kabel był normalnie do ściany, ale ja chciałem trochę nowocześnie, na indukcję go położyłem i normalnie, jak miałem taką starą Nokię trzy dwa dziesięć, to, to jak ją kładę na indukcję, to tam się trochę zaświeciła, jakaś iskra zawsze poszła, ale ona się włączała i normalnie dwa trzy tygodnie chodziła, nie? Nie wiem, a teraz kład położyłem normalnie i teraz dwa z trzech, dwa z tych trzech miejsc mam po prostu nie do użytku, wypalone jakby.
Proszę pana, o jakim rodzaju indukcji mówimy? To była ładowarka indukcyjna.
Beko. To jest taka Beko całe, to Beko mam takie, wie pani.
Proszę pana,
Firma taka.
tak, rozumiem. Tak, tylko proszę pana, indukcyjne ładowarki do telefonów to są specjalne ładowarki, które służą tylko do telefonów. Bo ja rozumiem, że pan mówi o płycie indukcyjnej.
Jak to? Takiej, całej, no. Kwadratowa taka, sześćdziesiąt.
Takiej, takiej, której na co dzień pan używa w kuchni, tak?
No, no tak, bo ja nie mam w pokoju. No kto by miał w, w indukcję w pokoju? No też pani. Yy, I o, ja tutaj czytałem instrukcję.
Proszę pana, takie indukcje nie służą do ładowania telefonów. Ładowarki indukcyjne.
No to są inne?
Proszę pana, płyta indukcyjna, a ładowarka indukcyjna to są dwie inne rzeczy. Płyta służy do gotowania.
No dobrze, no ale wie pani, ja też tu nie chcę się kłócić, być niemiłym przed majówką, w trakcie majówki już praktycznie jesteśmy, ale jak ja zawsze idę do szwagra y, na, tam do domu, to my zawsze na indukcji ładujemy.
Ale proszę pana, to jest niewłaściwe użytkowanie i tak się nie robi.
On ma, on ma normalnie barę, on ma normalnie obok barek, my zawsze ładujemy na indukcję, tam jest najlepsze miejsce, no. Okno jest, się patrzymy na całe osiedle, wszystko dobrze widać. A teraz ja nie wiem. Nowy telefon.
Tak, tylko proszę pana, to jest niewłaściwe użytkowanie, ponieważ musiał pan niedokładnie przeczytać instrukcję obsługi, a mianowicie indukcja to jest, proszę pana, ładowarka indukcyjna.
A tyle tych kartek. To takie są też. No a pani jak ładuje? A, a pani jak ładuje, przepraszam?
Tak, proszę pana, takie też są. Przewodem, proszę pana.
Najłatwiej.
Proszę pana, rozumie pan, że ładowarka indukcyjna do ładowania telefonu, a płyta indukcyjna, na której gotujemy, to są dwa inne urządzenia? To nawet nie ma co tego porównywać. Bo to tak jakby pan porównywał piekarnik elektryczny do grilla, którego kupuje pan za trzydzieści złotych na działkę. Poza tym płyta indukcyjna, którą ma pan w kuchni firmy Beko, tak, ale rozumie pan, że jakby nie wszystkie urządzenia do tego służą.
No to i tu pieczę.
Płyta indukcyjna, którą ma pan w kuchni, to nie jest sprzęt, którym ładujemy telefon.
No mówię pani, my ładowaliśmy ze szwagrem nieraz przy płycie i było dobrze. I każdy był zadowolony.
No to cieszę się, że wtedy się... No to dobrze, że wtedy się udało, ale yy, no musi pan zrozumieć, że to nie jest urządzenie.
Jeszcze barek był obok.
W takim razie jakoś yy, porozumie pan część.
No dobrze, proszę panią, no ja się zorientuję, no pani tu mi w miarę pomaga, chociaż to jest tu też plus, yy, gwarancja jest, no ja sobie zobaczę, że doczytam, no. Jak coś, to bym przedzwonił jutro do was.
Dobrze.
Jutro macie otwarte? Sklepy?
Proszę pana, sklepy są na ten moment pozamykane. Czekamy na informacje, kiedy zostaną otwarte.
Ale normalnie infolinia jest czynna.
Tak, jak najbardziej.
Dobra. Wszystkiego dobrego, proszę panią, pozdrowienia Jaca Miko i udanej dobrej majówki życzę mimo wszystko. Dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo i wzajemnie.
Dużo, dużo.
Dziękuję, do usłyszenia.
Dużo, dużo.
Dzień dobry, Róg Krystyna, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, Jacek Chłopek z tej strony, Tokarnia Królewska. Nie wiem, czy pani wie. Halo?
Nic nie wiem, nic nie wiem.
No, bo proszę pana, no jak tak można u was robić?
Ale do kogo się pan dodzwonił, pan mi powie.
M- delikatesy, sklep, Mila, Emila, Mila.
Ta. No, o, i o co chodzi? I pan powie mi, o co chodzi, bo nie wiem.
No dobra, bo proszę pana, no to ja może powiem, bo trochę też jestem tu zaaferowany. Bo wczoraj po prostu żona moja od was kupowała kiełbasę, bo my takiego tu robiliśmy grilla dla dzieciaków tutaj na wsi, po prostu. Ja tam, bo one, no teraz są te, one nie chodzą do szkoły i tak dalej, chodzą się obijają tam na polu, pracują.
No.
Ja po prostu wziąłem, mówię, zrobię coś dla tych dzieciaków tam, nie? I kupiła cztery paczki kiełbasy normalnie.
Mhm.
One takie stoją głodne, brudne w tej kolejce. Ja im te, te kiełbaski piekę teraz przed majówką, bo na majówkę to będziemy inne rzeczy robić. I po prostu tam chyba z osiem dzieciaków dziesięć jest, prawie z całej wioski. I tam normalnie papier w tej kiełbasie, w tych kiełbasach.
Matko świata, ale to wie pan co, wie pan co, to bezpośrednio pan mi to zgłosi, ja to zgłoszę produce- producentowi, my tylko to sprzedajemy, ale mogę uwagi przekazać dalej, także yy, jak,
Folia jakaś. Ale to ona, wie pani, no o co chodzi, no ja bym tu afery nie robił, bo ja wiem, że w parówkach tam tych takich zwykłych to kładą jakieś papiery, coś tam mielą, miksują języki, ja wiem, bo się naoglądałem, ale normalnie, żeby w Śląskiej?
no ale no, my tylko sprzedajemy, ja mogę wysłać to do producenta, jak najbardziej, pan mi tylko paragon podrzuci i, i, i właśnie zakreśli, jakby pan był, <laughs> był przy...
No wie pani, no,
Nie musi to być dzisiaj, nie musi to być jutro, ja to mogę wysłać w maju zaraz, po prostu taką uwagę do producenta.
ale nie, no to, ale to cztery ona kup, żona kupiła cztery takie pakunki z zalady tam od was. Jak są na...
No ale to, co pan myśli, że ja tą kiełbasę to ja sobie skręciłam i sprzedałam? Nie, ja to dostałam, proszę pana. Ja, y...
No rozumiem panią, rozumiem pani kochana, tylko wie pani, no ja też tu robię grilla normalnie od... od... O, coś tam trzeszczy.
mhm.
Chyba suszarka jakaś, nie wiem co to.
Dobrze, dobrze, już słyszę, już, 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 już.
Chodzi o to, że wie pani, ja kupuję kiełbasę normalnie tu od gospodarza, e, takiego betoniarza, on tu normalnie ma swoje wyroby, tylko teraz akurat nie ma, wyjechał tam do Niemiec płytki robić, bo tak to bym kupił od nich.
No. Rozumiem pana.
I teraz, jak tak można pisać, tak mówić, że prosto na grilla, no? Ja to wziąłem, wie pani, ta, to, ta, ta folia zaczęła tam się do tego przyklejać, ja myślałem, że są jakieś przyprawy, a tu jakiś jeden chłopak stał, potem młody, ta folia mu się do ust przykleiła, ja musiałem to szybko zdrapać, żeby rodzice nie widzieli, ja też nie chcę mieć problemów, a czemu tak oni mówicie, że to prosto na grilla jest, że pachnąca, ładna.
No, no wie pan co, no my tylko sprzedajemy, a co siedzi w kiełbasie? No co ja mam, co ja mam panu powiedzieć? Pan mi powie, ta kiełbasa była w terminie? Czy, by, czy była bez terminu, czy...
No jak wczoraj wieczorem żona przyjechała i ona tak samo mówi, mówiła ta pani prosto na grilla. No to wie pani, ja otworzyłem, rozpaliłem, z pola wróciłem trochę wcześniej, tu się wszystko już paliło od godziny.
A po południu był pan, czy, czy po południu?
Żona, ja do sklepu nie jeżdżę, bo ja się zajmuję polem i tak dalej.
Ale żona była rano, czy po południu?
Na pewno była po południu, bo rano, rano odbierała garsonkę od krawcowej, to na pewno nie, nie rano. Tak, od, od dwunastej wzwyż.
Lena, ty byłaś wczoraj po południu? Podejdź do mnie, podejdź tutaj do mnie. Dobrze. Obsłuż do końca, tak.
No.
Dobrze, no to zawołam tutaj dziewczynę, o, bo, bo żebyśmy się zrozumieli, bo chodzi o to, że pan nieświeżą kupił, czy, czy jak?
No. Żebyśmy się zrozumieli, no bo ja też nie chcę nikomu problemów robić.
Bo pan, bo nie rozumiem, czy to była nieświeża kiełbasa od nas, czy, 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 czy to bezpośrednio od producenta?
Ona, ona była świeża, bo pa, żona mówi, że pachniała zachęt.
No to producent. Rozumiem, no to wie pan co, no to po prostu no dziewczyny tak powiedziały, może, może miały to na aktywne i, i no każda kiełbasa powinna być od razu do spożycia, no bo kiełbasy się robi po to, żeby ją zjeść, a nie żeby smażyć, gotować, czy nie wiadomo co.
No. Bo ja,
No ona powinna być...
bo ja najpierw do żony mówię, że coś mnie tu oszukujesz, no stara, no jak tak? A ta ona, żona oczywiście ręce umywa, że ona powiedziała, ta pani mówi prosto na grilla. No to ja wziąłem, położyłem.
No, no rozumiem pana, ale to wie pan co, ja to zgłoszę do producenta.
Prosto na grilla.
To bez, bo tutaj naszej winy tutaj nie ma, nie?
No.
No może tam źle powiedziała, no ale ogólnie kiełbasa powinna być od razu do spożycia.
No tak, i to, to czemu w tą folię ona...
No i tak to dziewczyny.
To czemu ona tak powiedziała do mnie i w tej folii? Czy do, do żony?
We folii wczoraj sprzedawała kiełbasę śląską. Yy, tak, bo tutaj pan dzwoni, że kiełbasa była z folią.
Kabanosa śląską.
Że...
Ale kot był tej normalny, bo my tak robimy.
To znaczy jak robicie? Bo ja nie wiem, o co tu...
Że jak pan na przykład chciał kilo dwieście, a
To mo...
No.
było w paczce kilo dwieście, to już nie rozpakowywałam, tylko dałam w tej paczce.
Aha. No bo ona sprzedała panu w paczce oryginalnej, nie, prze, nie przepakowała panu do, do naszego papieru, nie? O to chodzi?
No to była cała paczka taka, cała, bo to było dużo kiełbas.
Tak.
I ta pani taka, taka miła mówi do żony, że wie pani, prosto na grilla kładźcie, prosto.
No, no to ona podała całą paczkę. No, prosto na grilla. I, i to co, w tej folii położyliście państwo, tak?
No wszystko rozłożyłem, tak jak ta pani mówiła.
No nie, no trzeba wyciągnąć z folii kiełbasę.
Jak to?
No jak, no z folią kiełbasę na grilla, na, na...
Tak samo w foliówce tak samo bym dała, nie? W foliówce bym dała, przecież
No.
Ja się upewniałem, wie pani, bo ja, ja mówię, jak to możliwe, ta pani chyba pracuje długo na mięsnym, to wie, ale ja jeszcze zobaczyłem jeszcze przed...
Nie, no nie, nie, żona nie zrozumiała na pewno. Prosto na grilla, ale trzeba zawsze z folii wyciągnąć.
Mm.
To jest niedopuszczalne, żeby folię kłaść na, na, na ciepło.
Ja myślałem, że to jest taki zestaw, wie pani, przyprawowy, że to jest taki zestaw cały, to tam się jakoś uparuje, ugotuje, że chrupiące będzie.
Nie, no, nie, czy, czy rozumiem, jakby pan to wrzucił, nie, nie, zawsze ściągać folię, zawsze.
Dzieciaki będą zadowolone, usmolone. Zawsze.
To czy ona jakby wyciągła tą folię i włożyła w naszą paczkę, no wi- wiadomo, żeby pan tą paczkę otworzył. Tak samo tą folię trzeba ściągać.
To tam się już nic nie odratuje.
No tutaj po prostu żona nie, zrozu- nie zrozumieliście się państwo tutaj.
No ona mało rozumie, no ostatnio, no ja wiem, że jest z tymi wyborami zafascynowana, ciągle telewizja kosmetyczka, no raz pojechała, bo ja bym od gospodarza wziął.
No, no,
To mówi pani, że się nie odwróci się już tego procesu?
no nie, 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 ta kiełbasa jest do wyrzucenia.
Bo tu jeszcze zostało mi sześć na tym ruszcie, ale one już są takie za, za, zafoliowane.
Nie, to jest, to jest do wyrzucenia, proszę pana.
Ja to jeszcze osoliłem.
Nie, bo nie,
Ja to soliłem jeszcze, wie pani, myślałem, że to się... Nie.
nie, we folii nie kładziemy nigdy na ogień kiełbasy, nie, no bo to się folia faktycznie przyklei. To wszystko jest do wyrzucenia, proszę pana.
No dobra, no to dobrze, że pani mi powiedziała, bo ja tu chciałem już aferę jakąś z tego, że przyjeżdżać coś, bo tu dzieciaki, żeby się nie otruły.
Nie, nie, po prostu to żona nie zrozumiała się z koleżanką z mięsnego.
Ten tu z tą folią jeszcze stoi taki jeden, ja muszę zaraz mu tą folię oderwać, bo ja mówię, czekaj, zobacz, bo może to będzie do jedzenia.
No, no.
No ja nie wiem, wie pani, my pierwszy raz taką mamy sytuację.
Ale no nie ryzykowałabym, proszę pana, żeby z folią dać dzieciakowi, bo nie daj Boże się gdzieś tam.
Ale my nie wiemy nic, dobra, ja muszę to szybko tam zaraz mu oderwać, to ja najwyżej jak na piątek, jak na piątek będę brał, to już normalnie zrobię.
No, no. Tak. Wszystko wyciągać z folii. Nigdy pod żadnym pozorem nie kłaść.
A pani jak robi? A pani jak robi na przykład?
Wszystko wyciągam, wszystko wyciągam z folii, ja sobie to kroję jeszcze na takie paseczki, takie, taką kratkę robię na kiełbasie i wtedy mogę sobie przyprawą, jak lubię pikantnie, wtedy sobie przyprawą zrobić, ale, ale nie, z folią nigdy, nic, kaszanek, mięsa, nic, nic z folią nie kłaść na, na, na róż.
A, rozumiem, takie. Mhm. No, tak, taki butter chicken pani.
Ale u was też tam do grilla zawsze coś jest? Wie pani, o co chodzi tam?
Jest, jest, ale no mówię, jak już pan kupi, to nigdy z folią pan nie kładzie, nigdy.
Wie pani, wie pani o co chodzi, nie? Też, no.
No, no, wiem.
Bo u nas też normalnie jest, ale, ale teraz dla dzieci to nie ma. No dobra, proszę panią, no to ja tutaj sobie to wyjaśniam, już wyjaśnione mam, to ja już wszystko wiem i ja muszę uważać, no bo tu ta żona, no takie te produkty teraz robią zaawansowane, że...
No, no,
No dobra, proszę panią, no to serdeczne pozdrowienia tutaj Jaca Miko i wszystkiego dobrego na majówkę, wszystkiego dobrego.
no wzajemnie, wzajemnie, do widzenia.
No dużo zdrowia, dużo zdrowia.